Witam Cię w kolejnym odcinku najważniejszych informacji tygodnia. Ja nazywam się Konrad Książak. Dzisiejszy odcinek pewnie będzie troszeczkę krótszy ze względu na to, że nie było bardzo dużo jakichś istotnych informacji, chociaż kilka było i o nich sobie opowiemy, ale opowiemy o nich sobie za chwilę, bo na początek partner dzisiejszego odcinka, którego zresztą tutaj tam na górze w tym momencie widzisz, czyli firma XTB. Jeżeli tak jak ja inwestujesz w akcje lub w ETF-y, bądź chcesz zacząć inwestować w akcje ETF-y, to do miesięcznego obrotu 100 tysięcy euro w XTB prowizja wynosi 0%. Jeżeli nie wiesz, w jaki sposób kupić, sprzedać pierwsze akcje, założyć swoje konto, to na końcu tego odcinka będzie odnośnik do filmu, w którym to dokładnie omawiam i w którym to pokazuję. Przypomnę też, że XTB organizuje konferencję, bezpłatną konferencję online Mistrzowie Inwestowania, która odbędzie się już za 11 dni. Myślę, że warto zarejestrować się, żeby mieć do tej konferencji dostęp. Będzie kilku, myślę, że interesujących prelegentów. Odbędzie się ta konferencja za 11 dni, 22 godziny. A my przechodzimy do informacji, o których chciałem dzisiaj powiedzieć i zaczynamy od rekonstrukcji rządu. Rekonstrukcja rządu, premier podał nazwiska nowych ministrów. Zanim do tej rekonstrukcji przejdziemy, to ja chciałem taki swój krótki komentarz do tej całej sytuacji. Dla mnie to jest niepoważne. Dla mnie to jest takie naplucie w twarz wszystkim wyborcom, bo mamy zwycięstwo w wyborach. Znaczy mówię o tej koalicji, która teraz jest. Mają zwycięstwo w wyborach, powołują nowych ministrów, no gdzie minister to jest jedna z najważniejszych osób w kraju, tak? Powołują ministrów na jakąś określoną kadencję i nagle po kilku miesiącach, po 3-4 miesiącach się okazuje, że jednak w sumie to on nie musi być tym ministrem, tylko może być europosłem. I ci ludzie uciekają sobie do Europarlamentu, gdzie będą mieli bardzo dobre uposażenie, gdzie będą mieli bardzo, bardzo wysokie pensje. Dla mnie to jest absolutnie niepoważne. Jak oni tam, ta Koalicja Obywatelska mówiła, że jak odsuniemy PiS od władzy, będzie nowa jakość w polityce, no ja nie widzę żadnej zmiany. To znaczy myślę, że wiele osób, które ogląda moje filmy, wie dobrze, że bardzo wiele, wiele, wiele razy krytykowałem PiS za działania, które moim zdaniem nie były korzystne. No tak samo to, co się dzieje tutaj w tym momencie, no to jest naplucie twarz wyborcom, albo mówiąc inaczej, nie używając słów, które są powszechnie uważane za obraźliwe, to mniej więcej teraz Koalicja Obywatelska robi z obywatelami to, co robią arabscy szejkowie z modelkami. Myślę, że każdy, znaczy może nie każdy, ale wiele osób kojarzy tę sytuację. To jest moim zdaniem bardzo podobna sytuacja, czyli mają nas totalnie gdzieś.
To znaczy, no ja tutaj mogę powiedzieć, że akurat na nich nie głosowałem, ale jakby nie ma znaczenia, to znaczy ja patrzę na obóz, który obecnie rządzi, no i albo krytykuję, albo chwalę jakieś pomysły i no to, co w tym momencie robią, to jak mówię, dla mnie to jest totalne naplucie w twarz wyborcy i jeżeli ktoś uważa, że to jest jakaś nowa jakość w polityce, no ja tej nowej jakości absolutnie nie widzę. Oczywiście możecie w komentarzach pisać i się ze mną nie zgadzać, na tym polega właśnie <laughs> wolność wypowiedzi, ale moim zdaniem nie widzę żadnej różnicy między poprzednią władzą a tą władzą, jeżeli chodzi o podejście do obywatela, tak? No bo od strony giełdowej tam mogę jakieś aspekty zobaczyć, zmiany, ale od strony takiego podejścia obywatela tamci mieli nas wiadomo w jakiej części ciała i ci również mają nas wiadomo jakiej części ciała. No a przechodząc do rekonstrukcji rządu. Jest rekonstrukcja rządu ze względu na to właśnie, że część ministrów miało pewnie obiecane jedynki do Europarlamentu, żeby się tam nachapali kasy, no bo prawdopodobnie po to tam idą. No i mówimy o tym, że ministrowie Borys Budka, Marcin Kierwiński, Bartłomiej Sienkiewicz, Krzysztof Hetman to są ci ludzie, którzy mieli tworzyć rząd, którzy mieli poświęcić się Polsce na te najbliższe lata, zostać ministrami, ale w sumie w Europarlamencie się więcej zarabia, więc teraz uciekałem do Europarlamentu, no i trzeba ich zmienić. No i jakie będą tutaj zmiany? Nowym ministrem spraw wewnętrznych, gdzie wcześniej to był Marcin Kierwiński, zostanie Tomasz Siemoniak. Tomasz Siemoniak to jest osoba, która już była kiedyś ministrem obrony narodowej od 2011 do 2015 roku z Platformy Obywatelskiej, no czyli to jest człowiek w miarę blisko związany z Donaldem Tuskiem i to jakby nie jest nowa postać w polityce. Wiele osób kojarzy pana Siemoniaka z takiego przemówienia, gdzie pomylił lampkę z mikrofonem. No, biorąc pod uwagę tę zmianę, no to nie jest jakieś takie odświeżenie, jak mówię, to jest człowiek, który już był ministrem, co prawda ministrem obrony narodowej, no i to jest raczej jedna z tych zaufanych osób u Donalda Tuska, więc to nie jest jakieś takie duże zaskoczenie. Ale patrząc dalej, Borysa Budkę, czyli ministra aktywów państwowych, zastąpi Jakub Jaworowski. No i to jest, myślę, że w miarę nowa postać w polityce, to znaczy to jest człowiek, który w 2014-2015 roku był podsekretarzem, sekretarzem stanu w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów i sekretarzem Rady Gospodarczej przy premierze, pełnomocnikiem premiera do spraw koordynacji oceny skutków regulacji, ale podejrzewam, że mało część osób go kojarzy. On pracował jako korespondent makroekonomiczny agencji Reutersa w Warszawie, więc tutaj mówimy, że pracował i w polityce, i poza polityką. W latach 2016-2020 rozpoczął pracę jako konsultant i ekspert do spraw polityki publicznej w Boston Consulting Group, więc tutaj no, mówimy, że jest to człowiek, który rzeczywiście pracował i w polityce, i poza polityką. Raczej nie jest znany większości osób. Mamy tutaj też zastępcę na fotel Krzysztofa Hetmana, czyli minister rozwoju technologii, Krzysztof Paszyk.
I jeżeli chodzi o Krzysztofa Paszyka, to jest człowiek z trzeciej drogi, to znaczy głównie no, mówimy o Polskim Stronnictwie Ludowym, gdzie właśnie z ramienia tej partii został parlamentarzystą, później była reelekcja w 2019 roku i teraz trzeci raz został wybrany, no w tym momencie z trzeciej drogi, 27 642 głosy. W listopadzie też odbył funkcję przewodniczącego klubu parlamentarnego PSL Trzecia Droga, no czyli to jest już osoba z trzeciej drogi, która już trzeci raz z rzędu jest parlamentarzystą, więc można powiedzieć też, no, człowiek, który od dawna jest w polityce. Oczywiście pytanie, czy to jest dobrze, czy to jest źle, czy tutaj nie powinniśmy jakichś bardziej na przykład specjalistów dawać na stanowiska ministrów. I odnośnie specjalistów, no to mamy, myślę, że taką ciekawą zamianę, to znaczy jeżeli chodzi o Ministerstwo Kultury, tutaj jest zastępstwo Bartłomieja Sienkiewicza, Hanna Wróblewska. I to jest osoba, która nie jest związana jakkolwiek z polityką, przynajmniej do tej pory nie była w żaden sposób mocniej związana z polityką. No i tutaj mówimy o tym, że jest to osoba, która głównie ma doświadczenie w pracy środowiskowej, wywodzi się właśnie ze środowiska, nie kręgów politycznych. Niektórzy mówią właśnie, że to jest informacja dobra, inni, że informacja zła. W każdym razie, jeżeli chodzi o tę nominację, to jest spora niespodzianka. Raczej no, nie spodziewano się właśnie tej osoby. No i tutaj jakby teoretycznie problemem może być to, że niektórzy mówią, że ona wcześniej odchodziła z poprzedniego stanowiska w aferze takiego skandalu, tak niektórzy mówią, ale o co konkretnie chodzi z tym skandalem? No, ona pracowała wcześniej w Zachęcie. To jest Narodowa Galeria Sztuki, ona była dyrektorką tej Zachęty i to przez 11 lat, od 2010 do 2021 roku. Pracowała też jako komisarz pawilonu polskiego na Biennale w Wenecji od 2022 roku, wicedyrektorka do spraw naukowych w wystawienniczym Muzeum Getta Warszawskiego, a ostatnio pracowała w jednym z departamentów w resorcie kultury, czyli trochę tej polityki powiedzmy liznęła, ale tylko trochę. No głównie znamy ją jako dyrektorkę Zachęty. I o co chodzi z tym skandalem? No skandalu raczej nie było, to znaczy chodzi o to, że poprzedni minister kultury, pan Piotr Gliński, no nie miał z nią po drodze i mówimy o tym, że nie została przedłużona przez ówczesnego ministra kultury, czyli Piotra Glińskiego, i jeszcze przed jej odejściem z Zachęty murem za Wróblewską stanęło środowisko. List z prośbą o pozostawienie jej na środowisku podpisało ponad 1000 osób z szeroko rozumianego świata kultury, no ale pan Gliński nie przedłużył jej kadencji, miał oczywiście do tego prawo, więc no można powiedzieć, że to jest taki eksperyment, no bo mamy osobę bardziej ze środowiska. Oczywiście, no też była w Ministerstwie Kultury przez chwilę, ale głównie to jest osoba ze środowiska, więc sam jestem ciekawy, jak sobie poradzi w Ministerstwie Kultury. Możecie teraz pisać w komentarzach, że jestem głupi i dziwny, ale dla mnie to nie jest kluczowe ministerstwo. Znaczy Ministerstwo Kultury no nie jest kluczowym ministerstwem. Może troszeczkę rzeczywiście lekceważąco do tego podchodzę, ale w moim odczuciu jest kilka bardziej istotnych ministerstw. Aczkolwiek to Ministerstwo Kultury też będę obserwował, jak ta pani sobie będzie tam radziła. Kolejną sprawą, o której chciałem dzisiaj powiedzieć, jest to, co rząd nam szykuje albo zamierza szykować. Będą wakacje od składek dla małych firm. Sejm jest za projektem ustawy i chodzi tutaj o to, że przez jeden miesiąc takie małe przedsiębiorstwo będzie mogło być zwolnione właśnie od części składek. Wprowadzenie dla mikroprzedsiębiorców miesięczne wakacje od wybranych składek raz w roku. No i tutaj mówimy o tym, że za nowelizacją to było 432 posłów. W myśl ustawy małe firmy, które opłacają własne ubezpieczenie oraz za nie więcej niż 9 ubezpieczonych, mają prawo do wakacji od składek na obowiązkowe ubezpieczenie emerytalne i rentowne, ubezpieczenie wypadkowe i chorobowe raz w roku. Ja przypomnę, że jeżeli liczymy średnią pensję w Polsce, to liczymy właśnie od tych dużych przedsiębiorstw, które zatrudniają minimum 10 osób, więc ta średnia pensja no tak naprawdę nie jest prawdziwą średnią pensją, bo cała masa firm, które są mikrofirmami albo zatrudnia właśnie do 9 osób, nie jest tam brana pod uwagę, tak? Tutaj właśnie jakby brane pod uwagę są te mniejsze firmy. No i tutaj mówimy o tym, że wcześniej posłowie odrzucili wniosek mniejszości o zwolnienie ze składek przez okres 3 miesięcy w roku, tak? Czyli teraz będzie jeden miesiąc, jeżeli oczywiście prowadzimy działalność pozarolniczą, tak? Czyli ubezpieczamy się właśnie w ZUS-ie. W wybranym przez przedsiębiorcę miesiącu składki na ubezpieczenia społeczne będą pokrywane z budżetu państwa w kwocie stanowiącej podstawę wymiaru składki. Rozwiązanie nie będzie dotyczyło obowiązku opłacania składek na ubezpieczenie zdrowotne. Proponowane zmiany nie będą miały wpływu na uprawnienia do zasiłku chorobowego, na wysokość świadczeń emerytalno-rentownych. No i tutaj oblicza się, że koszty dla ZUS-u to będzie około 1,64 miliarda. Przypomnę, że budżet Polski to jest ponad 800 miliardów, więc to nie jest jakiś duży koszt. Ale odnośnie rządu jeszcze jedna informacja. Rząd chce wprowadzić program Aktywny Rolnik. Wicepremier mówił o potrojeniu dopłat dla rolników. Wicepremier Kosiniak-Kamysz. No, ja wiem, że on jest z PSL-u i PSL jest partią rolniczą, więc jakby to jest jego teoretycznie elektorat, ale z drugiej strony on chyba jest teraz ministrem obrony narodowej, więc nie wiem, czy tak to właśnie on konkretnie powinien o tym mówić, ale mówi się, że chcą wprowadzić program Aktywny Rolnik.
To rozwiązania dla prawdziwych gospodarzy, którzy orzą, sieją i zbierają, tak powiedział Władysław Kosiniak-Kamysz. Tutaj mówią o tym, że jest to rolnikowe, tak jak mieliśmy babciowe, to to będzie rolnikowe. Chodzi o potrojeniu dotychczasowych dotacji. No i tutaj mówimy o tym, że ma zwiększyć ten program dopłaty dla rolników w celu modernizacji gospodarstw. Kiedyś nasi poprzednicy mówili o podwojeniu dopłat. Ja uważam, że potrojenie dopłat dla tej grupy jest możliwe przy zachowaniu wsparcia dla tych wszystkich, którzy mają socjalne gospodarstwa. No i tutaj mają być dopłaty teoretycznie dla tych prawdziwych gospodarzy, czyli mówimy o tym, że konieczne jest dzisiaj wskazanie, jaka jest struktura agrarna polskiej wsi. Duża część gospodarstw jest w charakterze tradycji przywiązana do tego, co zostawili nam rodzice czy dziadkowie, ale to nie są gospodarstwa produkcyjne. 250-300 tysięcy gospodarstw w Polsce produkuje, hoduje, uprawia, sprzedaje, dostarcza najlepszą żywność i to tym rolnikom należy zwiększyć wsparcie i szanse na rozwój. Do nich właśnie ma być przeznaczony aktywny rolnik. Zasada jest taka, zyskują ci, którzy są prawdziwymi rolnikami. Przynajmniej tak to określają właśnie w PSL-u. Mówią, że rolnicy, którzy prowadzą gospodarstwo o charakterze tradycyjnym, społecznym, zachowają wszystkie swoje uprawnienia. Zobaczymy, czy rzeczywiście tak będzie. Kolejną sprawą, którą dzisiaj chcę poruszyć, jest też Adam Glapiński. Adam Glapiński, który jest wiecznym optymistą i mówi, kiedy wyprzedzimy Hiszpanię, Francję, a również też kiedy wyprzedzimy Niemcy w naszym rozwoju. Mówi o polskim cudzie gospodarczym. Tutaj oczywiście jakby trzeba przyznać mu część racji, biorąc pod uwagę ostatnie 30 lat, najszybciej na świecie rozwijały się Chiny, na drugim miejscu jest Polska. Także rzeczywiście no, my gonimy Zachód i to gonimy bardzo, ale to bardzo w szybkim tempie. No i teraz mówimy o tym, że jeżeli chodzi właśnie o Adama Glapińskiego, no to mówił tutaj o inflacji, że jest w tym momencie rzeczywiście 2,4%, ale jeżeli chodzi o samą inflację, no nie jest to wszystko zakończone, no bo inflacja między marcem a kwietniem, wzrost inflacji między marcem a kwietniem to był wzrost cen żywności z powodu podwyżki VAT i cen paliw. No to ceny paliw, zauważmy, że cały czas rosną. No ostatnio jakieś lekkie spadki z 90 na 80, 2,83, no ale wciąż jesteśmy wysoko z tymi cenami paliw, że więc te ceny paliw nie będą działały dezinflacyjnie. Mówił właśnie tutaj o tym, że jeżeli chodzi o kolejne miesiące, no na razie nie ma jakiejś takiej jednoznacznego przekazu, że ta inflacja niska powinna się utrzymać. Raczej mówi się właśnie, że może być jakiś wzrost inflacji. Dlatego też odnośnie stóp procentowych tutaj mieliśmy informację o tym, że na ten moment nie widzą takiej możliwości, żeby te stopy były niższe.
Czekają, aż ta inflacja ustabilizuje się. Też mówią o tym, że patrzą na to, co robi Fed. Postępujemy tak jak Fed. Oni też nosili się z zamiarem obniżania stóp, ale od niego odeszli. Mówi, że ten dobry pomysł, znaczy dobry czas na obniżanie stóp może początek 2025 roku, ale mówię tu za siebie, taka decyzja, taka sytuacja może być, że będziemy albo w celu, albo blisko celu i na ten temat dyskutuję w Radzie. I tutaj mówimy o tym, że na ten moment to jest jakby ten pierwszy moment, a odnośnie innych państw, kiedy inne państwa dogonimy. No i tutaj Adam Glapiński mówi o polskim cudzie gospodarczym. Jesteśmy z natury tacy bardzo skromni. To jest coś nadzwyczajnego, co się rzadko <laughs> zdarza w skali świata. No, Adam Glapiński akurat chyba skromny nie jest. I mówią tutaj o tym, że doganiamy poziomem dochodu kraje zachodnie, te czołowe. W 2026 roku Polska ma wyprzedzić obecny poziom PKB per capita w Hiszpanii po uwzględnieniu różnic w poziomie cen. Mówimy dalej, że w 29 Włochy wyprzedzimy, w 30 Wielką Brytanię, 31 Niemcy, 34 w 31 Francję, 34 Niemcy. No tutaj jakby Adam Glapiński się rozpędził, to jeszcze by chyba coś powiedział o na przykład Stanach Zjednoczonych i się by okazało, że jesteśmy najpotężniejszym krajem we wszechświecie tam w tym 2050 czy 60. Ja się oczywiście trochę śmieję z tego, ale z drugiej strony tak, no my się bardzo mocno rozwijamy, mocniej niż inne kraje, także my tutaj rzeczywiście gonimy, ale czy dalej będziemy tak gonić, no tego nie wiemy, to znaczy bardzo często jest tak, że jak społeczeństwo staje się coraz bardziej zamożne, to to tempo jakby wzrostu spada, no to jest zupełnie, zupełnie normalne. W Polsce na razie nie spada, ale czy tak dalej będzie, no zobaczymy. W każdym razie Adam Glapiński tutaj ewidentnie jest optymistą i to jest mocnym optymistą. No też trochę od Adama Glapińskiego to będzie zależało, tak, czy te stopy procentowe będą spadały, czy nie. Ja przypomnę, że jeżeli chodzi o tę inflację, no to według rządowych wyliczeń rachunki za prąd mogą się zwiększyć nawet o 30%, a to może być dodatkowym impulsem do wzrostu inflacji, no więc dlatego te stopy procentowe na ten moment nie spadają, no bo spodziewamy się wzrostu właśnie tej inflacji w najbliższym czasie. I jeszcze jedną informację, taką myślę, że interesującą tutaj, o której chciałem powiedzieć, to jest to, że jest coraz więcej głosów za CPK. No i biorąc pod uwagę te głosy, one pojawiają się w koalicji, która obecnie rządzi. Chyba wszyscy wiemy, że Donald Tusk raczej nie jest za CPK, pan Maciej Lasek bardzo nie jest za CPK, ale okazuje się, że tutaj partie, które składają się na koalicję rządową, no coraz częściej mówią o tym, że CPK jest potrzebny. No i teraz marszałek Sejmu Szymon Hołownia do tego grona dołączył, zmienił swój pogląd w tej sprawie. Lewica również organizuje konferencję, na której oficjalnie poprze CPK. No i tutaj mówi, Mówi sam marszałek Sejmu właśnie o tym, że wcześniej byłem zaprzysięgłym przeciwnikiem budowy CPK, uważałem to za projekt megalomański, ale kiedy widzę, jak bardzo ważne jest to aspiracyjnie dla wielu Polaków, żebyśmy takie lotnisko mieli, to weryfikuję swój pogląd. Uważam, że powinniśmy dać tej inwestycji szansę. Tutaj Dariusz Klimczak, minister infrastruktury wywodzący się z PSL-u, mówi o tym, że zapewnia wszystkich, którzy martwią się o projekt CPK, który jest jedynie elementem polityki transportowej w Polsce, uspokajam, proszę się nie obawiać o ten projekt. Uważam, że powinniśmy budować kolej dużych prędkości, powinniśmy zapewnić możliwości transportowe poprzez wzmacnianie przewoźników lotniczych, kolejowych, powinniśmy w przyszłym roku wbić łopatę pod nowe lotnisko, czyli tutaj szybko. Tutaj Lewica też organizuje na Polu Mokotowskim konferencję, na której miała wyrazić poparcie dla projektu CPK. No więc tutaj mówi się, że coraz częściej mówi się właśnie o tym, że no wiele różnych środowisk popiera CPK. Kiedyś to było właśnie takie mówienie, że to jest megalomański projekt PiSu, a tutaj się okazuje, że coraz więcej ludzi zwykłych zaczęło to popierać i teraz no, politycy raczej nie mają tutaj wyjścia. No co ciekawe też były prezes Polskich Portów Lotniczych właśnie mówi o tym, że CPK rzeczywiście ma sens. On jest też zwolennikiem CPK. Mówimy o tym, że pan Stanisław Wojtera, czyli właśnie były prezes Polskich Portów Lotniczych, nie dość mówi, że CPK jest dla nas istotne, że jest dla nas potrzebne, ale jeżeli chodzi o rozbudowę Chopina, jest możliwe, ale będzie kosztowne, a rozbudowę pasa uznaje za abstrakcję, która nie mieści się w założeniach budżetowych. Tam no, chodzi o liczbę operacji, która jest określona i tutaj mówimy, że zaczynamy dochodzić do sufitu decyzji środowiskowej, czyli mniej więcej 540 operacji w dzień i 24 punkty hałasowe w nocy i tego nie przekroczymy, nie przeskoczymy tego, bo musimy całe procedury przejść od początku i olbrzymie są koszta społeczne. I tutaj mówi ciekawą sprawę. Paradoks polega na tym, że dziś szybciej możemy uruchomić budowę CPK niż rozbudowę lotniska Chopina. Lotnisko Chopina nie ma decyzji środowiskowej na taką rozbudowę, jakiej tu się mówi. Decyzja środowiskowa na Chopinie to najwcześniej przyszły rok, a CPK kilka miesięcy, pewnie 2 miesiące. Więc CPK ma decyzję środowiskową, brakuje jedynie lokalizacyjnej. No więc tutaj mówimy o tym, że okazuje się, że szybciej będziemy w stanie zrobić CPK niż Chopina. To jest, myślę, że ciekawa sprawa. A na końcu jeszcze powiem o ciekawostce. No, ciekawostce takiej dosyć specyficznej, bo tutaj mamy do czynienia z informacją o tym, Gazeta Lublin podaje, poszliśmy na targ, oni mieliśmy. I tutaj jest ogólnie cały artykuł o tym, że jeżeli chodzi właśnie o targowiska, no tam można znaleźć nawet tańsze rzeczy, które są dobrej jakości, które są krajowe i z tym krajowym właśnie jest pewien problem, bo ogólnie ten artykuł jest w takim dobrym duchu napisany, ale co ciekawe, kuszą szparagi 11,15 za pęczek, botwinka, młodziutkie buraczki. W kilku miejscach napisane jest przy cenie 5 zł za kilogram, jeżeli chodzi o młode ziemniaki. Młode ziemniaki w tym momencie 5 zł za kilogram to krajowe. Ale uwaga, to, że to są krajowe, nie oznacza, że to są polskie. Krajowe, bo przecież są z jakiegoś kraju. Zrazu uniesionym głosem potem już spokojnie przyznaje sprzedawca. Na polskie trzeba poczekać. Zdjęty poczuciem obowiązku dodaje, zaczęły się już ziemniaki z Rumunii, a to prawie jak nasze, z polskich sadzeniaków. Moim zdaniem jest to jawne wprowadzenie konsumenta w błąd. Jeżeli mam napisane krajowe, to ja powinienem zakładać, że pochodzą z mojego kraju, a nie z jakiegokolwiek kraju, bo jeżeli tak to bierzemy pod uwagę, no to wszystko jest krajowe. Każdy towar jest krajowy, bo z jakiegoś kraju on pochodzi. No więc no, ja tutaj uważam, że czymś takim się jakiś UOKiK czy ktoś taki, jakaś taka organizacja powinna zająć, no bo nie może być tak, że ktoś pisze, że to jest krajowe, a tu się okazuje, że jest to po prostu z jakiegoś kraju, a nie z Polski. Ja wiem, że teraz ktoś może w komentarzu napisać, że zaraz, zaraz w Biedronce na przykład bardzo często mamy do czynienia z jakimiś różnymi takimi dziwnymi akcjami. No tak, UOKiK od czasu do czasu tam interweniuje. Przypomnę, że no, jest kilka spraw, właśnie Biedronka ma z UOKiK-iem, ale tutaj też no, myślę, że nawet tacy zwykli rolnicy no nie powinni, czy handlarze zwykli, kupcy, nie powinni w społeczeństwo wprowadzać w błąd, czy konsumenta wprowadzać w błąd, a moim zdaniem, jeżeli mam ziemniaki napisane i przy nich napis krajowe, no to ja mogę zakładać, że one są krajowe, czyli polskie. No oczywiście, jeżeli są to młode ziemniaki, jeszcze 5 zł za kilo, no to mogę się domyślić, że coś tu jest nie tak, no ale sam napis krajowy moim zdaniem nie powinien tutaj tak wprowadzać w błąd, a moim zdaniem on właśnie w błąd wprowadza. I to wszystko na dzisiaj w najważniejszych informacjach tygodnia. Dzisiaj by było troszeczkę krócej ze względu na to, że tych informacji nie było zbyt dużo. Dzięki bardzo za dzisiaj, zapraszam na moje inne filmy. Cześć!